Narożnik Bull L o wymiarach 297 na 205 cm, wyposażony w elektrycznie wysuwane siedzisko do 27 cm, funkcję spania na co dzień oraz regulowane zagłówki w systemie Relax. To mebel wolnostojący, w całości wykończony tkaniną, prezentuje się doskonale nawet ustawiony w centrum salonu. Bull L to narożnik, który łączy nowoczesny minimalizm z wysokim komfortem. Subtelne pikowania, geometryczna forma i prosta bryła podkreślają elegancki charakter, a możliwość wyboru wersji prawo- lub lewostronnej pozwala dopasować go do każdego wnętrza. Sprężyny faliste i pianka wysokoelastyczna w siedzisku zapewniają wygodę i trwałość na lata. Dzięki płynnemu mechanizmowi wysuwania i funkcji spania, Bull to idealne rozwiązanie zarówno do codziennego relaksu, jak i do nocnego wypoczynku. Dostępny również w 20 ratach 0% bez dodatkowych kosztów. Sprawdź naszą pełną ofertę na www.herraton.com.